Witam różem pięknych kwiatów. Dzisiaj trochę o Polsce, o tych moich działaniach. No to już mamy prawie miesiąc, dwudziesty piąty, czyli dwadzieścia cztery moich działań. I o czytaniu przestrzeni, o wglądach. Zostań ze mną, bo zapowiada się interesująco. W tym właściwie bardzo krótkim materiale. Robię teraz krótkie, by, by móc dawać też napisy i je sprawdzać. Długich nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy głos, czy słowa są adekwatne do tego, co mówi mówca, bo często są poprzekręcane. No to może zacznę od Polski. Kiedy skupiam się na Polsce, przejawiają mi się różne obrazy z dziejów Polski. Krakowiacy, kobiety, ich różne stroje, bitwy, wojny, ale często pojawia się Kościuszkowiec. Te czasy kościuszkowskie, widać, miały jakiś poważny wpływ na nas, na nasz naród. Mówiłam też ostatnio, że pojawiły mi się białe róże i te białe róże daję na Polskę z hasłem wolność, pokój, uwolnienie i czystość. I doszły któregoś dnia także czerwone róże. I białe, i czerwone wirują. I na początku dałam najpierw białe i potem czerwone i patrzyłam, co się dzieje. Przez chwilę tylko było tak, jak to flaga biało-czerwona, ale czerwone jako odwaga, przedsiębiorczość, ekspansja, kreatywność zaczęły mieszać się z tymi białymi i pojawił się naprawdę piękny obraz. Czyli już powiedziałam, białe za kim idą hasłem i czerwone także. Ponadto od pewnego czasu e, praktykuję ćwiczenia według Ashayany, takie oczyszczające, zabezpieczające i również to wprowadzam na Polskę.
No i teraz, teraz temat drugi. Wglądy, czytanie przestrzeni. Czytanie przestrzeni to jest, jak zauważyłam, taka gra w ruletkę, albo może teraz bardziej są te pogody precyzyjne, <laughs> ale kiedyś to tak, trochę chmur, trochę deszczu, trochę słońca. No i sobie weź, co tobie pasuje. To nie jest wgląd, o który ludziom chodzi. Zaczęłam badać, właściwie nie. Ym, jeszcze powiem w trzecim tutaj temacie, w takim fajnym rozluźnieniu, połączeniu z tą wyższą świadomością i tymi wyższymi światami, spytałam, ile tych czytań przestrzeni jest prawdziwych, bo jesteśmy zalewani tym i polskie, i zagraniczne, i to jest sensacją teraz. Ludzie patrzą tylko to, co na zewnątrz, co się dzieje, a co z, z, ze wzrostem, a co, jakie fale, czy się wzniesiemy, kiedy to będzie przejście, kiedy będzie złota era. A mało kto chce robić coś z sobą. No przecież nie będzie przejścia, nie będzie wzniesienia, nie będzie zmian, jeśli my nie zrobimy chociażby tych sześciu kro-, chociażby tych sześciu kroków ku radości, co przekazałam z omówieniem według Ashayany Dean. Bo w tych sześciu krokach jest zawarta cała magia i trzeba je zrozumieć, bo wiem, że nawet tych prostych słów ludzie nie rozumieją. O tej wielopoziomowości. Każda nasza, każdy nasz poziom chce od nas czegoś innego. I tak, i, i, i tym sensem życia jest to rozpoznać, by nakarmić siebie na wszystkich poziomach. Bo jak czasami badamy człowieka, nie tylko ja, ile kocha siebie, no zakładam, może być osiemdziesiąt procent. Ale to jest ogólnie. Ale jak spytam, ile kocha swoje ciało, uu, to już potrafi spadać bardzo. Ile kocha siebie jako duszę, no to też może być mało. Więc każda partia potrzebuje czegoś. Ja dorosła, ja dziecko. To było w szóstym kroku. No i e, wglądy.
W tym stanie zapytałam, ile wglądów jest prawdziwych, co do nas dociera. osiem procent. Wyraźnie to widziałam. osiem procent. Czyli na sto różnych przekazów tylko osiem jest taki, którym warto dać uwagę. Te wszystkie wglądy, przekazy najczęściej, czyli te dziewięćdziesiąt dwa procent, zajmuje nasz czas i odrywa od pracy nad sobą. Dwa razy dziennie, chociaż. Kilka razy dziennie, chociaż po minutkę. Wejść w siebie, żyć chwilą, żyć teraz. Radować, obserwować, rozpuszczać. osiem procent to jest bardzo mało. No i teraz y, jestem w rozmowie z kobietą, chociaż nie ona jedna. Kilka osób mnie pytało, kilku ludzi, o może tak, przez swoją osobowość mnie zapytało o jedną znaną taką, która dużo nagrywa i daje swoje też czytanie przestrzeni. Ja ją dzisiaj sprawdzam, a ona ma tylko czterdzieści procent wiarygodności. No to nawet nie pięćdziesiąt procent. Tak o, będzie deszcz albo będzie słońce. No to, no to co? Czekamy, ja już w jednym filmie mówiłam, czekamy na złotą erę, ale mamy informację, że złotą erę szykuje się też świat holograficzny. Czyli jak też jestem pytana, rozpoznać, co jest prawdziwe. Jak będę żyła na poziomie serca, jak będę e, spontanem żyła, bez zastanawiania, bez rozmyślania, to to będzie właściwa droga. Spontan. Kiedy te spontaniczne działania są chciane, są realizowane. No to mamy te wglądy. No yy, i jeszcze trzeci temat, dwudziesty czwarty, to jest późno w nocy, po medytacji, po seansie na Polskę, bo zauważyłam, że mi się lepiej na koniec dnia robi takie rzeczy. Biorę prysznic, kładę się spać i co się dzieje? Ledwo po zamknięciu oczu, tak jakbym była w hamaku, przecież ciało leży nieruchomo, a ja czuję delikatne kołysanie w hamaku. Jakby ktoś mnie delikatnie poruszał. To było bardzo przyjemne, tak przyjemne, że mimo, że byłam śpiąca, to chciałam doznać tego kołysania pięknego. I zero lęku poddałam. Mówię, to jest taka próba, jakaś próba przed jakimiś dalszymi mistycznymi doznaniami, które wiele lat temu zatrzymałam przez strach, teraz absolutnie nie. Moje ciała lekkie pływały. Tylko wyrażałam wdzięczność mojej wyższej świadomości, tym, tym wyższym istotom za te otulanie mnie. A jeszcze dzień wcześniej, tak przy okazji powiem, w nocy miałam wyraźny sen, kiedy zobaczyłam pewną taką rękę, ja ją głaszczę i mam sto procent przekonania, mamusia, mamusia, to był taki błogi stan. Mamusia, czyli pojawiła mi się ta energia żeńska. Nie była to moja mama. Tak, nie, nie miałam tego, że to jest moja mama, mamusia, czyli to jest takie dziecko em, spotkało, doznało wielkiego uczucia i miłości czegoś większego. A i spytam teraz i ciebie, czy z dnia dwudziestego czwartego na piątego działo się z tobą coś w nocy, bo już rozmawiałam z zaprzyjaźnioną kobietą i ona mi mówi, że kiedy się położyła, zaczęła się natychmiast rozpływać i poczuła duży w sercu lęk. Ja już takie stany miałam dawno, nawet mówiłam nieraz, kiedy wchodzę w stan wszystko i nic, to się rozpływam. Rozpływam się tak, że kiedy jakiś czas mówię, jestem swoim oddechem, tak? I też się rozpływam. I tyle na, na dzisiaj w tym krótkim przekazie. Czy był to dla Ciebie wartościowy przekaz? Jeśli tak, daj znać. Jeśli coś się działo, jeśli wiesz, co się działo, to proszę też o komentarz. No i do usłyszenia, do następnego razu. Niech Twoje życie będzie jak w objęciach matuli.